Powiem tak.
Oby impostor teraz, Boże, żebym sobie pograł impostorem.
Tak zajebisty kill, że nawet nie widziałem, że mnie zabiłeś.
Dobra, start, ready.
Jako
Pokczam, totalny.
Dobra, lecimy.
Naprawdę, nie mogłem cię jako...
Nie da się plus, nie da się napisać plus.
Oby impostor, oby impostor.
Mówiłem już to ostatnio.
Nie da się, nie da się.
No, nie słuchałem cię widocznie.
O, dobra, z bojakiem, zobaczymy w sumie, jak to pójdzie. Dobra, pójdę w dół, nie będę się tutaj ujawniał. Pójdę sobie zrobić, myślę, że paliwko. Dobra, napełnione paliwko, teraz idziemy to oddać. W sumie ja bym zabił od razu Adasia, bo... 6. Dobra, zabiję od razu Adasia, myślę, że to będzie najlepszy pomysł, bo w sumie ucieknę sobie tutaj tym wentem. Dobra. No, żebym się z nim minął. Nie minę się chyba z Adasiem. Dobra, wytankuję paliwo. Pójdę sobie do O2 robić taski. I dobra, będzie kozak. Dobra, ruszamy. Pójdę sobie teraz do O2. Myślę, że to będzie dobry pomysł, żeby zrobić dwa taski właśnie w O2. Udam z tymi taskami. W sumie pierwszą osobę, którą muszę zabić, to praktycznie to jest Adaś. I tego się muszę trzymać, ale dobra, zobaczymy w sumie, jak to pójdzie. Oni tu są. Najlepiej jakbym poszedł też do admina tam na wizję zerknąć, jak co tam się prezentuje, gdzie są osoby w ogóle. No bo tak naprawdę to lipa trochę. Dobra, idę zerknąć. To tak naprawdę jest tutaj. Dobra, ucieka jakbym zabił. I uciekał tutaj dziurą. Dobra, zajebiście. Mi się podoba.
Unlucky.
Dobra. Jest dobry kill.
A więc praktycznie 3/4 rundy stałem na witalcach.
To prawda, znaczy może prawda, no okej.
No dobra, pół rundy, bo po lewej stronie zrobiłem quest po lewej.
Mhm.
Wszyscy widzę, że się tam spotkaliśmy w elektryku wtedy. Ja zbiegłem na witalce od razu. I uwaga, stał ze mną Marcinek, kochany mój. Tylko że widziałem, jak Marcinek zbiega sobie w dół, co nie?
Mhm.
Mateusz, skąd do mnie przybiegłeś? Matson, skąd przybiegłeś?
Ale Zosia, ja mam pytanie od razu, bo zapomnę. Gdzie wy byliście w elektryku, ale chyba na początku rundy, bo ja tam robiłem taski i nikogo nie było.
Ale no mówię, że wszyscy byli po prostu
A, dobra, a to tak, mijałem was chyba. W sensie widziałem was.
taką gromadę.
Dobra, no. Mów.
No.
Słuchaj, ja z panem fioletowym byliśmy w specimenie i przyszliśmy do ciebie od dołu.
Dobra. Kurde, teraz będę szypa, powiem wam trochę. Dobra, damy radę. Fioletowy ma...
Jest pan fioletowy.
W sensie ja się potem od specimena z tobą rozdzieliłem, ale no taki troszkę soft clear, bo na mnie i na Matiego, no bo mogliśmy się tam zabić z 4 razy nawzajem.
Fioletowy jest obroniony przez tego, Matsona. Ale zobaczymy w sumie.
No tak, ja się bałem tam totalnie wchodzić, no słucham.
Mogę 2 sekundy? Ja chcę zhard clearować Jordana, bo byliśmy na skanie i Jordan...
Ale nikt nie pyta. Co? Kiłeś się pierwszy skanował?
Miałem waiting for Jordan. Tak jest.
Okej.
Potem ja poszedłem i może to potwierdzić.
Dobra.
Musimy się spotkać.
Oni chcą jeszcze raz meetinga stworzymy, dobra, niech będzie.
Oj, oj, oj.
Odpuśćcie tam dwóch impostorów, no.
Dobra. Nie wiem, teraz bym szczerze zabił tego Adasia. Najlepiej by mi pasowało, ale dobra. Zobaczymy w sumie, co zrobię. Pobiegnę sobie, udam, że tu robię taski. Z kartą.
Kto pierwszy kliknie, wygrywa kubek KFC. Aha.
Tu z monitorkiem. W sumie nie wiem, co to jest. Ale dobra, lecimy. Przebiegnę sobie teraz.
Wygrałem?
Kurde.
Gratuluję.
Nie, nie robiłem to, że wybiegałem ze specimena i tyle. Tyle się zgadza.
No.
Dobra, niech mnie
Ty nie robiłeś lawy przypadkiem?
Nie robiłem lawy, ja robiłem lawę chyba wcześniej.
Aha.
Albo teraz, nie wiem, stary, naprawdę, przepraszam.
Osoby, a reszta nie wiadomo nic.
Dobra, polecę do specimena.
Jeden fakt.
No. Specimenem polecę do laboratorium, to będzie najszybsza droga, ale jestem teraz z nimi dwoma, to może będę udawał, że chcę zrobić tego.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Dobra, niech będzie. Tyle naokoło się robi to, tak? Dobra, niech będzie. O, teraz sobie przebiegnę. Teraz będzie dobry, dobry, dobry traf. W sumie. Pobiegnę sobie na teleskop. Zrobię sobie niby, udam, że tutaj robię to. Zielonego przydałby się zabić, tak szczerze. No zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, udam, że robię. Tutaj mogę siedzieć ile chcę praktycznie. Więc dobra, w sumie dobrze. Adasia bym chciał zabić. I w sumie chyba najlepsza to była decyzja. Dobra, uciekam teraz w dół. I lecę gdzie indziej. Dobra, lecę do komsów. W komsach już tutaj nie będzie. I dobra, Zosia mnie oskarży, to będzie pewniak.
Dzień dobry, właśnie jestem na Witalsach i widziałem, jak nie żyją dwie osoby, nie żyje Adaś i Fifi.
Dzień dobry.
No kurczę.
Ale to
Okej.
Okej, to jedyne co... Tak, to jest przycisk. Mogę
Ale Zośka żyje, właśnie, jest problem.
Dajcie mi chwilkę.
Zosia żyje.
Przepraszam, po prostu się obsrałem, no.
I Zosia był za mną.
Dobra, chwilka.
Nie wiem, gdzie jest ciało teraz.
Mhm.
Kto był ze mną na O2? Chyba Jordan.
Tak, to byłem ja.
Okej. I widziałeś, jak minął nas chyba Fifi, nie?
Dobra, mam pomysł, już powiem.
No tak, mijał nas.
No właśnie, czyli ktoś musiał zabić go tam na przy O2.
<laughs> Dobra, ale nie, szczerze, Zosia nic nie mówi, nie wiem czemu.
Patrzył ktoś admina?
A wiesz, mógł mieć pewność, że to jestem ja.
Nie, nie patrzyłem.
Ale to przez chwilkę i odeszłem.
W sumie nie wiem.
Okej.
To był przycisk.
Bo ja tam dobiegłem na światła teraz do zielonego, więc zielony to nie
Ale jak coś, to oskarżę po prostu Rasfodina.
Tak, to prawda.
mógł być z tego killa na Fifim. Adaś nie wiem, bo nie wiem, kto widział ostatnio Adasia. To jest ważne.
Dobra, ja ci mogę powiedzieć. My od początku rundy razem z Firebugiem pobiegliśmy do specimena.
Ja widziałem Adasia.
Adaś chyba zrobił jednego questa w specimenie i wrócił się na lewo, tak?
Dobra, Zosia.
Czy mi się wydaje?
Generalnie ja mogę powiedzieć też, bo ja byłem bardziej z przodu, Zosia.
Nie?
Generalnie to było tak, że zrobiłem meteoryty, chciałem biec sobie na lewo do komsów i ktoś, mijałem kogoś i to chyba był Rasfodin, zielony i nie wiem, w tamtą stronę chyba biegłeś. Tak mi się wydaje.
Że biegłeś w stronę Adasia, albo...
Chwila, gdzie my się minęliśmy niby?
No byłeś obok mnie, widziałeś mnie.
No ale gdzie konkretnie, no?
To było w labie, na korytarzu długim.
A nie przypominam sobie.
Ja wtedy robiłem meteoryty i praktycznie biegłem za tobą. Może się nie minęliśmy, ale biegłem za tobą, tak?
W labie meteoryty, co?
Totalnie sobie nie przypominam.
No meteoryty, w sensie robiłem, chodzi o planety, dokładnie, tak, chodzi o planety.
Bo nie wiem.
Robiłem planety i biegłem za tobą. Nie wiem, czy mnie widziałeś. Widziałeś mnie na pewno, musiałeś mnie widzieć, bo byłem w prawym górnym rogu przy tym.
Bo tu chodzi o to, Wam powiem, o co chodziło.
Totalnie nie widziałem.
My w trójkę poszliśmy do specimena.
<laughs> Dobra, nie!
Ja miałem tam dwa chyba questy.
Ale się wybroniłem.
Kto był w Medbayu? Szybko, szybko.
Ja byłem, skanowałem się w tej chwili.
Jezus Maria, uratowałem sytuację.
Co jest? Dlaczego?
Dobra, w sumie...
Że musiał wyjść.
Nie głosujcie na siebie, bo widzicie, co się dzieje.
Teraz to wydaje mi się, że...
No.
No nie głosowałem na siebie.
Dobra, zająłbym się Zosią.
Wcześniej, no i...
On ma na mnie najwięcej, w sensie nie wiem, czy teraz z Zosią, czy kimś innym. Dobra, pobiegnę po prostu, udam, że lecę do tych komsów. Zrobię sobie to zadanko, nie wiem, wytłumaczę się jakoś z tego, ale chociaż nie umiem tego zrobić. Powiem, że miałem problem. Posiedzę tutaj dość długo. Dość długi czas, bo to zadanko było dla mnie problematyczne i wytłumaczę się, myślę, z tego bez problemu, więc dobra, posiedzę tutaj dłuższy czas. To będzie, myślę, że najlepszy pomysł. O, emergency jest wcześniej.
Kto umarł? Nikt nie umarł, okej.
Tak, kto umarł, ten nie żyje.
Ale trochę zrobiłem nieładnie, trochę ze mnie ten śmieć, nie? Ale zostało bardzo mało tasków, a ja się chciałem upewnić, że nikt nie...
Chłopaki, ja mam pytanie do was, bo jestem w komunikacji, jak się robi tego taska tam z takim, nie wiem, suwakiem, bo ja go nie mogę totalnie zrobić.
A musisz pociągnąć w dół i czekać odpowiednio czasu, to jest jaka jest sekcja te fiolki.
Aha, Dobra, dzięki.
Po drugie, miałem wrażenie, albo... Czekajcie, bo miałem wrażenie, albo komuś mikrofon wyłapał grę, tylko...
Dobra, teraz się totalnie Wybroniłem.
Już nie jestem pewien komu.
Zosi często wyłapują.
Nieważne.
Dobra.
Dobra,
Po prostu
To jest totalnie obroniona sytuacja.
Przycisk, no mówię, takim śmieciem jestem trochę, bo zostało bardzo mało tasków.
No takie teraz zrobiona...
To prawda.
Zrobione
W tym chyba jeden.
No, taski i tyle.
Po prostu chciałem się upewnić, że nikt nie umrze.
No to skip.
Bo w tej chwili, jeżeli pójdzie na to i tak dalej gramy, nie?
Ja już skończyłem.
A ja nie wiem, gdzie tam zostały.
Więc weźcie mi pilnujcie, bo ktoś mnie
Dobra, Marcin.
Nie martw się.
Dobra, let's go. Myślę, że teraz polecę sobie, dobra, polecę dalej do tych komsów, bo pytałem się o te zadanie, więc polecę znowu do tych komsów, odpalę to 2 i będę myślał. Myślę, że to będzie najlepszy pomysł. Dobra, robimy taki sposób, dobra. I polecę do tych komsów i postaram się zrobić to zadanko, tak jak mówiłem. Dobra, robię to zadanko. Potrzymam, nie wiem, tak z 10 sekund, powiem, że nie ogarniałem tego totalnie. Dobra, i...
Git, dobra. Odejdę teraz. Powiem, że ogarniałem temat już. Dobra, tu w elektryku akurat nie będę nic robił. Elektrykę by wypadałoby wyłączyć. Wtedy mógłbym myśleć. Bo jednak tak to nie ma sensu. Dobra, to ja nie mam co już robić. Powiem, że taski wszystkie mam zrobione. To będzie chyba najlepszy sposób w sumie. Powiem, że jeszcze lodzika zrobiłem. No, że tam jeszcze nie doszedłem, bo tutaj miałem problem. I dobra, zrobię lodzika, udam, że tutaj robię. I w sumie jeszcze bym wyłączył elektrykę. To będzie najlepszy sposób jeszcze. Dobra, elektryka leci. Pyk. Dobra, elektryka poleciała. Teraz muszę wziąć jednego fraga. Przynajmniej, dobra. Poleciał jeden frag Matsona. Dobra. Łatwo, łatwo.
Oj, kurde.
Jak się robi taska?
Jordan, Jordan.
Co? Gadaj, że pokój nie gadaj, nie mów tego nawet, proszę.
On mnie zabił centymetr od ciebie. Centymetr.
O Boże. No, piękna gierka.
Dobra.
Let's go.
Dobra,
O, dobra, elegancko.
Ja ci Mati 2 godziny temu pisałem coś na Discordzie.
Dobra.
Ale olałeś.
Lecimy oczywiście do elektryka, moje ulubione miejsce.
Nie, nie olałem tego.
Ej, chłopaki, podczas gry nie gadajmy. Będzie stary lepiej.
Chodzi o samoczynności.
Dobra, trzeba to przelecieć. Pyk, elektryczek szybki. W sensie chodzi o drzwi. I dobra.
Nie, no cholera.
Mordo, skonowałem się.
Dobra, teraz pytanie do Tumu.
Gdzie był kill?
Nie obchodzi mnie, gdzie jest ten kill. Słuchaj, kto w tej chwili jest w elektryku? Czy ktoś jest w ogóle w elektryku?
Ja stoję przy drzwiach i widziałem, jak FireBug wbiega tam.
Gdzie przy drzwiach stoisz?
Przy elektryku, bo były drzwi zamknięte.
A, okej. Dobrze, a ty byłeś pierwszy, czy ty byłeś pierwszy?
Nie, ze mną był FireBug.
Okej.
Tak, ja biegłem sobie w stronę 2, bo tam miałem task.
A ja sobie robiłem kabeleczki tam i Firebuga już porem nie wiedziałem.
Okej.
A mogę
Nie wiem. Nie, Adaś?
Ja robiłem lodzika tego przy reaktorze prawym i zacząłem bez do elektryka i wtedy raport poszedł. Tyle. I robiłem jeszcze na początku ten taki, no ten statek, żeby przeprowadzić.
Okej.
I tylko tyle zrobiłem.
Panie Bujus. No, gdzie byłeś?
Robiłem tą rakietkę i klikałem w te rogi.
Okej, dobra. Fifi.
Ja zrobiłem kluczyk na początku i zraszowałem na dół.
Okej, a ktoś może, a ty Kamil albo ten, albo Adaś, możecie się potwierdzić, że wy tam się w ogóle widzieliście, czy już było światło zgaszone?
Ja widziałem, jak Adaś z Zielonym wbiegali na prawo.
Okej, dobra. Nie wbiegałeś na prawo?
Ja bo mówiłem, że robiłem lodzika.
Mhm, dobra, no.
W sensie, że biegłeś w prawo, nie
No tak, ale bieg w prawo, nie wiem, FireBug.
No ja jak już mówiłem, wbiegłem do elektryka z Jordanem i pobiegłem sobie w stronę 2, bo tam miałem taski.
Okej. Jogi, Jogi.
Tak.
No Jogi, gdzie byłeś? Co robiłeś?
Skanowałem kartę
Tak.
Teraz wolałem lecieć właśnie do tego elektryka, powiem wam.
No,
Nie no, bo powiem wam już teraz, no bo tu nie ma szans, żebym coś z tego wyciągnął, bo w tej chwili ciało jest przed wejściem do elektryka.
Po prostu, no dla mnie to było najlepsze.
Przed wejściem do elektryka?
Tak, przed wejściem, ale wejście to, wiesz, co się wchodzi do tego.
od strony elektryka.
Tak, tak.
Dobra,
To nie jest to pierwsze, tylko to jest to drugie.
No jak dla mnie to był twój stary.
To jest...
O cholera.
Dobra,
odwaga.
No i chłopaki, mam problem, no. Trzeba uważać na Polskę.
Na Niemców, bo też fajne chłopaki.
Helmut Jobson, no.
Tak.
Dobra, lecimy. Czemu na mnie poszedł po głosu?
One się porozchodziły.
Wow.
Dzięki chłopak, jeszcze bym wyleciał.
A co ty się pultasz?
Dobra, lecimy robić kartę. No wiadomo, to mogę stać ile chcę, no bo wiadomo, może mi się nie udać. Dobra, git. Udało się, lecimy Z Seberem.
strzelać.
Dobra, Sebera się będę trzymał, powiem szczerze.
Oczywiście.
Ja będę go się trzymał, bo że chcę zrobić takie... No żeby jednak widział, że biegam z nim. Dobra, z Jordanem też, ale Jordana myślę, żebym nie zabijał, tylko Sebera, jak już. Dobra, o tym pomyślimy. Jeszcze bym sobie wyłączył zaraz światło, żeby może skillać. Ale teraz Seber, żeby go skillać, no to będzie taka lipa, bo jednak będzie wiadomo. Matsona będzie zdecydowanie łatwiej zrobić. Ale nie, dobra. Polecimy sobie tutaj na taski. <laughs> Nie będę teraz tak agresywnie grał. Udamy, że oczywiście przeglądam wszystko. Dobra, zrobione. Polecimy sobie na butelki. I zobaczymy, co oni zrobią. Kurczę, boję się, że jednak mnie zobaczyli, bo tak się Też nie zobaczyłem.
Dobra, to chciałbym... Kto gdzie był?
Czekaj, firebug, szybkie pytanie, kto przybiegł teraz do nas, proszę?
Kto przybiegł do nas? Matson. Biegł od góry i biegł w dół. Znaczy zrobił sobie śmieci i pobiegł sobie w dół. Nie, no wiem.
ale Matson nie żyje. To był ktoś inny.
No nie, Matson przybiegł.
Ja przybiegłem do was i jak ja przybiegłem...
Znaczy, patrz, to było tak. Generalnie...
I jak ja przybiegłem... No dobra, to ja powiem szybko i już...
Czekajcie chwilę, dajcie mi chwilkę. Adaś...
No, okej, dobra.
Dobra. Nie, z tego się wybronię na pewno, bo nie zabiłem nikogo dobrze i Seber mnie potwierdzi. Dobra, to będzie dobre zagranie, ale w sumie zobaczymy, co będzie z tym.
Okej.
Co będzie z tym elektrykiem, bo na pewno ktoś wyleci, mi się daje, że z elektrykiem.
A skąd przybiegłeś?
Dobra.
Ja?
Mhm.
Ja na awku, bo szukałem osoby <laughs> nowej.
W sumie wydaje mi się... Że on wyleci, ale dobra, zobaczymy w sumie.
Trójki Sebuś, Jordan...
Właśnie miałem powiedzieć, że ciało leży na kamerach. Biegałem i nie zdążyłem zreportować.
Leci. Leży, leży.
Słuchaj, jak ja przybiegłem na O2, to Matson sobie spokojnie robił śmieci. Ja poleciałem tam na O2 sobie robić task. No i potem ktoś zwołał Mita i Matson se zginął, bo on poleciał na dół. On poleciał na dół, tak?
No.
No Matson leży na kamerach, ale ten, kto do nas wbiegał, ja nie pamiętam, skąd do nas przybiegł, czy z góry, czy z dołu.
Chyba mówię ci, że przecież to byłem ja.
A.
Z dołu.
Sorry.
I Matson przybiegł od góry. I pobiegł, no tak jak mówiłem, śmieci robić, chyba pobiegł wtedy w dół.
Co ty robiłeś?
Dolnym wejściem od elektryka wyjść.
Jogi?
On halo, cała łapka, ale nie wiem coś.
Na Witalsach teraz przy mnie.
Aha, czyli... Ale potwierdzacie się, że non stop żeście tam byli?
W sensie potwierdzam, że teraz tam był, a frag ma jakieś 15 sekund max.
Myślę, że to jest duo Seba i Fire, bo oni się potwierdzają, ale tylko tak zakładam, nic nie mówię.
Co?
Nie wiem, dla mnie to szczerze jest...
Trzy osoby się potwierdzają z prawej strony, dwie się osoby...
Znaczy, nie, ale nie potwierdzają się dobra, trzy osoby się potwierdzają z prawej strony może i tak, ale trzy osoby też się potwierdzają niby z lewej strony, bo w takim razie no to ja biegałem z Seberem, Jordanem i ja.
Ktoś z was trzej trójki i tyle. To jest tyle. Bo nikt
No ale zawsze ktoś z lewej strony mógł przebiec na prawą i powiedzieć, nie no ja jestem chwilę, byłem w prawej.
Ale byłem tam też przed chwilą i was widziałem.
Ja?
Fifi był w labo chyba.
Ale ja biegałem przecież nocą z Seberem, więc ja tego killa nie mogę zrobić. Seber, potwierdzisz może.
Ja z Firebugiem cały czas byłem.
Ja robiłem paliwko.
Nie wiem, jak dla mnie to może być Sebusian.
No, dla mnie to może być...
No, cześć.
Nie, dobra, to będzie dobre.
No.
Dobra, to będzie dobre. To w sensie dobrze mi to poszło. Dobrze, że właśnie tu nie sfragowałem, bo teraz Jordan albo Seber na mnie najechał.
Skąd wiedziałeś?
Teraz trzeba wykierować kogoś z tamtej, z prawej strony, kto był. I tak mi się wydaje, że tak zrobię teraz. Dobra. Lecimy.
Przekupiłeś szmaty.
Skip poleciał. Oczywiście trzeba włączyć elektrykę, to będzie najważniejszy punkt. Dobra, Bujak ze mną biegnie. W sumie z Bujakiem mógłbym pobiec. Ale dobra, tu nie chcę robić tasków, bo tutaj będzie średniawka. Pobiegnę sobie przez specimena i tam zrobię sobie właśnie tego taska z czym? Z tymi częściami, dobra. Tak pobiegnę, dobra, będzie myślę, że w porządku. A my sobie zerknął jeszcze, dobra, już nie ma czasu. Kto gdzie jest, bo najlepiej by wtedy było mi sfragować. Ale dobra, przebiegniemy to szybciutko. Zorientuję się, czy ktoś tu jest, czy nie. No dobra, zrobię to. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Dobra, jakiego zabijamy? Włączamy światło. Myślę, że to wyszło dość dobrze. O kurde. Myślałem, że ktoś tu wchodzi. Się zlękłem trochę. Dobra, to by wyszedł ten frag wyszedł, myślę, że nie będzie mi do udowodnienia. Dobra. Raz. Oni teraz pomyślą, że w Medbayu jestem. Ja powiem o tym.
Dobra, w sumie to dobrze wyszło. Nie wiem, czy w sumie dobrze. Ale nie, dobra, Jordan będzie miał na mnie dowody. Wszystko wyjdzie na mnie, dobra. Zacznij. Trzeba się dobrze bronić.
Czekajcie, może mi ktoś na chwilkę powiedzieć tylko, kto był w labo teraz?
Dobra, generalnie mogę ja to mogę powiedzieć?
Mhm.
Generalnie to tak. Byłem tam Ja, biegałem tam z Jogim.
Dobra. Niech zacznie Jordan, to będzie najlepsze.
I potem przybiegł Sebek i był Firebug. Czyli i tak, nie żyje Yogi, czyli moim zdaniem Firebug poleciał sobie do specimena Bartka i chociaż nie, bo cooldown może być. Albo ktoś inny zajebał Bartka po prostu w specimenie, ale jestem tego pewny, że Firebug zapierdolił Sebka, bo oni byli we dwóch w labo tam.
To są świeże killem? To są świeże killem?
Ale w sumie, wiesz to jest niemożliwe, bo...
Poczekajcie,
A z minutę.
Mogę ja się wytłumaczyć?
To może być.
Mogę.
Z tej trójki macie się dogadać, kto to jest.
Ja się wytłumaczę, patrz. Ja pobiegłem sobie...
Poczekaj chwilę, daj mi coś powiedzieć. Ja po pierwsze to ten.
No.
To był świeży kill, czy nie?
No przecież ci mówię, że Yogi zginął z minutę temu. To mi przerwałeś.
Mhm, dobra. Ale co, dobra, nieważne. Po pierwsze tak, my byliśmy w trójkę po lewej stronie.
Dobra. W sumie mi się wydaje, że się wytłumaczę z tego. Dobra, ale zobaczymy.
Byliśmy w trójkę. Także wasza trójka, dogadujcie się, kto to jest.
W sensie,
Nie wiem, moim zdaniem to jest Firebug.
Ale w sensie kto?
Mi się tak samo wydaje.
Dobra.
Ale patrzcie z jednej strony. Ja byłem na medbayu, robiłem sobie medbaya i przybiegł Seber akurat skończył robić tego na tym, w sensie medbayu, no wiecie, tego, Boże, skana. I akurat pobiegł, skończył robić skana i pobiegł w lewo. Pobiegł w lewą stronę laboratorium. Ja skończyłem robić skana i poszedł report, więc w jaki sposób ja mogłem zabić Sebera, jeśli on pobiegł w lewo? On pobiegł w stronę wejścia chyba prawdopodobnie od laboratorium.
To ja pobiegłem w lewo, nie Sebek.
Nie, ty pobiegłeś w dół. Ty pobiegłeś w dół w stronę specimena, tak.
Nie, ja najpierw wybiegłem stamtąd w ogóle, bo były lighty zepsute.
Ale mi chodzi jeszcze wcześniej, mi chodzi później.
Naprawiły się te lighty, wróciłem tam, poleciałem do specimena, Bartek zabity i Seba przy okazji nie żyje. I ty byłeś jedyny koło Sebka, więc dla mnie to jest sprawa jasna.
Ale nie byłem jedyny koło Sebka, na logikę jak Seba poszedł w lewo.
Jesteś
Patrz, ty pobiegłeś w dół. Patrz, ty pobiegłeś w stronę specimena, ty zgłosiłeś fraga w specimenie w takim razie, tak?
Tak, zgłosiłem fraga specimena.
Tak. A to na logikę, to Sebek pobiegł w lewo, bo Sebek nie żyje, tak. Sebek pobiegł w lewo i ja, kiedy on skończył, patrz, skana robić i pobiegł sobie w lewo, ja ty zacząłem robić skana i on już nie wrócił.
Tak.
To jak ja mogłem go zabić na logikę?
Mi
Ja ci ciągle to tłumaczę.
Poleciałeś zanim.
Bo w pierwszej rundzie wchodziliśmy mniej więcej koło siebie, mógł mnie trzasnąć 800 razy i ani razu. Nie wiem.
Nie wiem, jak dla mnie to jest sprawa jasna.
Nie.
Ale nie.
To jest Fifi. To jest Fifi i Jordan Duo.
No to fajnie.
<laughs> Dobra, wybroniłem się chyba.
Co?
Ale...
Przypominam, że to ja jestem.
No tak. Boże, co ja
Ale nie, ale tyle wam powiem, że Seber pobiegł w lewo i ktoś go zabił. I tyle wam powiem, bo...
Po pierwsze Bujak się nic nie odzywa.
Fraga...
Wiesz co, ja się 10 razy odezwać,
Frag nie był na medbayu.
Dobra, dobra, morda, Bujak teraz.
No właśnie. Nie, nic już nie mam do powiedzenia.
Ja nie mogę.
Ale dobrze, ale Jordan...
Firebuga, bo poleciał węcik z labo.
Ale jaki... Patrz, Seber pobiegł sobie w lewo na laboratorium. Jak ja mogłem zrobić na logikę pomyśl? Robiłem medbaya. Chłopie. Co ty w ogóle gadasz?
Nie wiem, dla mnie to jest sprawa jasna i tyle.
Jeżeli to nie był biały, to jest to Jordan. Tyle.
Dobra, nie udało mi się. Ale to po prostu przez to, że niektórzy zagłosowali, a ja się nie zdążyłem wybronić, bo mogłem jeszcze zakrzyczeć na nich.
Mogę się odezwać, a potem jest pytanie, czemu się nie odzywa. XD.
Dobra. Wydaje mi się, że co?
W żywiole Tucheda, standard.
Dobra, zamknę mu tu drzwi. A nie wiem, po co ja to zrobiłem. Miałem kliknąć co innego, kliknąć co innego. Dobra, trudno.
Ta część gry jest na tyle nudna, że widzowie nawet wam jej nie pokazuję. Oglądajcie dalej.
Ja mu zrobię to w dobrym momencie. A, no on już to co robił. W sumie powinien jednego zabić, moim zdaniem. Dobra, zabił jednego. Teraz tu trzeba zamknąć drzwi. Kurde, gdzie jest moja myszka? Dobra, zamknięte są. Więc frag dopiero zaraz zgłosi. Dobra. Moim zdaniem dobrze.
O!
O!
O! Dobra, generalnie to tak, chciałem to zwołać, bo śmierdział mi Adaś, ale że zginął to...
Aha, to ten, to nie znaleźli fraga, to bardzo dobre zagranie.
No.
A czemu ci śmierdział Adaś?
Kurde.
Wiesz co, bo... Nie wiem, jakoś tak dziwnie latał cały czas obok nas. Jak zgasły światło zostało, to myślałem, że tak wiesz, że to on to zrobił, plus jak ja mówiłem coś tam za...
Dobra, wydaje mi się szczerze, że to jest wygrana.
Firebugiem, żeby walić, to było...
Jak to wygramy z Fifim, to będzie superancko.
No dobra, no GG. Nie, to jest Jordan na pewno i dlatego. Ale dobra, no że jak nie żyje, no to to jest nieważne.
Fifi.
I teraz tak, kto był na elektryku?
Szczerze mówiąc...
Teraz.
Elektryku.
Teraz.
Ja z tobą.
Fifi. Kurde, był Fifi. Fifi nie wiem, czy zdradzi swoją pozycję.
To Kuba, wiesz co, bo... Nie wiem, jak dla mnie sprawa to jest oczywista.
Ja tam.
Czekaj, nie, <laughs> mogliśmy to zeskipować, bo jest to strasznie risky, chyba że jesteś w 100% pewny.
Ja jestem w 100% pewny.
Powiedz mi, na kogo zagłosowałeś.
Ja? Na Kubę.
No ale dlaczego na mnie?
Jest 100%, bo była tam nasza trójka.
Bo też mi...
Ja, ty, Adaś. Ja wybiegam, zgłaszam kola, Adaś nie żyje.
<laughs> Dobra, czyli zielony wyleci i w sumie wyleci Jordan.
No ale no to by było zbyt obvious, gdybyś mnie zostawił we dwójkę, potem bym go zabił.
No, dobra, to będzie win.
No, no.
Jak czuję, że to będzie win.
Jak coś to będzie
Fifi bardzo dobrze zagra. Tutaj.
Aha, no to fajnie.
Dobra, nie, to będzie piękne.
Jeżeli jak przegiemy, to na mnie wszystko. No.
Dobra, kozak. Teraz trzeba walnąć dobre O2.
Dobra, dwa trzasnę zaraz. Dobra, trzaśnięte. Dobra, zrobił to za mnie. Ale to zaraz chciałem jeszcze zrobić dwa, jeszcze chwilę chciałem poczekać. No i to już jest win.
No chodź tu!
To już jest w sumie win.
Oj, mordo, weź. Nie, nie naprawiajcie, nie ma sensu.
Nie, rób tak.
Dobra, to jest win.
Zostaw, zostaw, zostaw. Nie ma co, nie ma co.
Łatwo.
Chłopa co oskarżyli w ogóle.
No
Chłop Chłop był na
Filip, co jest ślepy, kurwa.
Dobra,
elektryku normalnie.
Filip, co jest ślepy, Filip, co jest ślepy.
No. A naprawdę, ślepy.
Zielony wyleciał.
Hit.
On obok ciebie ten, on obok, znaczy obok, na pewno obok Kuby on tego chłopa.
Ja byłem przekonany właśnie, że to był Fifi biegający obok nas, bo kanał.
Wiem, tak.